Zbawienie z wiary czy z uczynków? Jednym z najczęściej powracających pytań w refleksji nad chrześcijaństwem jest kwestia, czy człowiek zostaje zbawiony dzięki wierze, czy dzięki uczynkom. To pytanie nurtowało teologów od początków Kościoła, a odpowiedzi szukano zarówno w listach apostoła Pawła, jak i w liście świętego Jakuba. Święty Paweł mocno podkreśla, że zbawienie jest darem łaski i nie można go wypracować samymi uczynkami. Człowiek, choćby czynił największe dobro, nigdy nie będzie w stanie sam zasłużyć na życie wieczne, bo to dar płynący z krzyża Jezusa Chrystusa. Wiara jest więc fundamentem, to ona otwiera serce na przyjęcie Bożej miłości i na uczestnictwo w Jego planie zbawienia. Z kolei święty Jakub pisze wyraźnie, że wiara bez uczynków jest martwa. Innymi słowy, jeśli ktoś wierzy, ale jego życie nie zmienia się i nie rodzi owoców miłości, to taka wiara jest jedynie pustą deklaracją. Prawdziwa wiara zawsze musi prowadzić do działania, do konkretnych gestów dobra, przebaczenia i miłości wobec drugiego człowieka. Nie chodzi więc o wybór albo wiara, albo uczynki. Prawda jest głębsza. Zbawienie pochodzi wyłącznie z łaski Boga, przyjmowanej przez wiarę, ale ta wiara staje się autentyczna dopiero wtedy, gdy wyraża się w czynach. Wiara i uczynki są jak dwie strony tej samej monety. Nie można ich oddzielić, jeśli chcemy mówić o pełnym życiu chrześcijańskim. Ostatecznie więc chrześcijanin nie pyta, co bardziej zbawia, wiara czy uczynki. Raczej uświadamia sobie, że prawdziwa wiara kształtuje jego serce, a uczynki są jej naturalnym owocem. Zbawienie jest darem, którego nie można kupić ani zasłużyć, ale który wymaga odpowiedzi w postaci przemienionego życia.